Ciekawe drzewo. Ciekawe drzewo. Jak widać, nieco położone, ale nie daje za wygraną. Puszcza listki, puszcza kwiaty. To są chyba kwiaty. Nazwę tego drzewa podam w opisie, bo nie jestem pewien. Tutaj doszło do pęknięcia. Kolejna gałąź się położyła, ale jak chyba widać, również puszcza liście. Jest zasilana i będzie zasilać to drzewo. A tutaj obok jabłonka. Wielopienna, można powiedzieć, bo ma wiele pni, tak?
Czasem daje jakieś owoce nawet. Tak to, proszę Państwa, jest w krzakach, w miejscach, w których nigdy nie bywacie. Dziękuję zatem i zapraszam w takie miejsca. To znaczy, nie to, że zapraszam, ale informuję, że takie miejsca są i można czasami się wybrać.